Witam serdecznie wszystkie skorpiony. Horoskop na miesiąc lipiec. Czytanie oczywiście ogólne. Nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Jeżeli masz ochotę, to zapraszam na czytanie prywatne. A dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze, subskrypcje. Oczywiście proszę o więcej. Jakaś wymiana energii wtedy jest. Skorpiony, skorpion. Lipiec 2024. Skorpion. Skorpiony. Skorpiony. Dobrze, wasza energia na miesiąc lipiec. Miłość, rodzina. Praca, finanse. Co dobrego do Was idzie w tym miesiącu? I na co zwrócić uwagę? Przesłanie dla skorpionów, miesiąc lipiec 2024. Poproszę przesłanie dla skorpionów. Za dużo. Przesłanie skorpiona. Partnerstwo. Niech serce i umysł żyją w harmonii.
Wasza energia, król mieczy. Człowiek odpowiedzialny, bardzo mądry, potrafiący zarządzać wszystkim, więc energię macie super i do pracy, i do rodziny, wszystko na swoim miejscu. W rodzinie tutaj umowy, co niektórzy mogą zawrzeć jakiś związek partnerski, cywilny lub jakieś umowy poślubne, no, jakieś poślubne, ewentualnie też spadkowe. W każdym razie podpisywane będą jakieś umowy w rodzinie. Zobaczmy, co to oznacza. Miecz, as mieczy, rodzina, skorpiony. Oczywiście rozwody też mogą być. Zobaczmy. Co ten as mieczy oznacza dla skorpionów w lipcu? Rodzina, miłość. Gwiazda, diabeł <laughs> i księżyc. Gwiazdka spadła, diabeł tutaj namieszał, jakaś tajemnica wyszła na jaw, jakieś uzależnienie. Ktoś tu chciał gwiazdkę z nieba, wpadł w jakieś uzależnienie, no i tajemnica się wydała. Dlatego tu będą jakieś rozwiązania, jakieś cięcia, odcięcia. W pracy jakby przyspieszenie, mnóstwo energii, pasja. Co niektórzy tu mogą mieć awans w pracy, niektórzy mogą zmieniać pracę. To jest przejście na inne stanowisko, w inne miejsce. Zobaczmy, co też tutaj ten rycerz buław mówi. Rycerz buław dla skorpionów. Praca, finans. Co też on Wam chce przekazać?
Tutaj jest przyspieszenie, ale było zatrzymanie, byliście zawieszeni w miejscu, coś Wam tutaj nie szło, ale teraz jest Królowa Pentakli, więc pieniążki na horyzoncie. Ale też w tych finansach tutaj co niektórzy mogą cierpieć z powodu królowej, która być może wydaje za dużo pieniędzy albo po kryjomu działa. No, uwaga tutaj, co ten rycerz buław? Zatrzymanie, królowa i cierpienie. Może też być strata pieniążków w lipcu. Dlatego trzeba będzie zmienić pracę albo poszukać czegoś innego. Oczywiście to dla niektórych, dla kogo to wiadomo. Co dobrego do Was idzie? No idzie tutaj jakiś pieniądz, idzie, tylko to jest początek. Tu są jakieś pomysły, może tak, trzeba zmienić. Tu jest mądry król, energia mądrego króla, władcy, który potrafi zarządzać, więc myślę, że ten ruch tu jest przemyślany. I co dobrego do Was idzie? No idzie ten pieniążek. Idzie jakiś prezencik. Mimo tutaj też w miłości nieciekawie, no to co dobrego. No tu do rodzina miłość przyjdzie jakaś niespodzianka. Być może ktoś tu oczekuje na jakąś paczuszkę. Może też jakiś zastrzyk pieniężny tutaj przyjść do Was. W każdym razie przychodzi coś dobrego, czyli pieniądz, pieniądz. Na co zwrócić uwagę? No należałoby zdjąć opaskę z oczu. Tu rozwiązanie jest, tylko Wy wciąż go nie widzieliście. Więc zwróć na to uwagę, żeby wybrać, zdjąć opaskę, ale wybierz dobrze. Zobacz to, co było przed Tobą ukryte. Tu jest tajemnica, tu jakieś cierpienie, oszustwa, manipulacje, więc zdejmij tą opaskę z oczu i przyjrzyj się sytuacji w Twojej rodzinie, bo tu coś się dzieje niedobrego i pamiętaj o partnerstwie. Niech serce i umysł żyją w harmonii, nie kieruj się tylko jednym. Dobrze, zobaczmy jeszcze przypadkowe sytuacje, wydarzenia dla skorpionów w tym miesiącu. Dla kogo to będzie informacja? Na pewno te osoby będą wiedziały.
Skorpiony. Skorpiony, miesiąc lipiec. Miesiąc lipiec. Pierwszy tydzień. Drugi tydzień. Drugi tydzień lipca. Trzeci tydzień lipca. Trzeci tydzień. Znów diabeł. I czwarty tydzień. Poproszę, czwarty tydzień lipca. Czwarty tydzień. O, i znów jest wisielec, tak jak tam już był. Czyli tak. Przeciążenie, coś Wam, jakieś problemy nie dają spać. I to się zakończy, bo tutaj jest gwiazda, gwiazda w następnym tygodniu, więc dążenie do swojego marzenia, do celów, do wyjścia z tego problemu. Tyle, że w trzecim tygodniu znów się pojawia diabeł, ta klatka, o, złota klatka. Będziecie myśleli, że już wyszliście z tego problemu, ale jakbyście trafili z deszczu pod rynnę. Także uwaga. No i ostatni tydzień, takie zawieszenie, uzależnienie, zawieszenia. Tutaj problemy mogą być depresja psychiczna jakieś, uzależnienia, przywiązanie do czegoś, czego nie można odciąć. Myślę, że co niektórzy tu potrzebują pomocy z skorpionków. A co niektórzy muszą tu się na koniec miesiąca zatrzymać i spojrzeć na sprawę w zupełnie innym kierunku, z innej perspektywy, żeby się wydostać z tej klatki, z tego uzależnienia. Także wiadomość dla tych, na pewno osoby, które mają ten problem, będą wiedziały, że ta wiadomość jest dla nich. Dziękuję skorpionkom. Życzę Wam wyjścia z tych problemów i udanego miesiąca.